Nie ma gruntu.
Nie ma gruntu, nie ma.
Nie ma? Głęboko?
Żeby ona nie skoczyła za tobą. Może nie.
Beza.
Kamil świetnie pływa.
Są krzaki tutaj.
Tak zarośnięte wodorostami.
Bobek.
Jak cię pilnuje.
Beza pływa. Beza pływa.
O, o, zaraz, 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 tak, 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 tak.
Beza. No do mnie przyszłaś, bo ja mam aparat, tak? <laughs> Nagram cię. Zagwizdałeś i skoczyła.
Jetzt mit ins Wasser wollen.
Co, mam ją złapać?
No.
Popływaj, popływaj. To Kamil pilnują, bo wiesz, masz jedną kochaną.
Ja nie umiem pływać.
Umiesz przecież.
Nie umiem.
Mówię, że umiesz.
To się trochę zanurz i spróbuj. Ale już udokumentowane Dominika w jeziorze.
Super, dzielny piesek. Brawo. Brawo. Super, pływa Beza.